Na mieście mówią, że zaczął się sezon na drwala.
I'm a lumberjack and I'm okay.
A że gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, przygotowaliśmy dla Was zestawienie najlepszych ekranowych rębaczy. Długoletnia praktyka seryjnego mordercy nauczyła Dextera Morgana, jak obchodzić się z ostrymi narzędziami. Gdy postanowił przejść na tymczasową emeryturę, upodobanie do nich kazało mu zająć się wyrębem. Jesteśmy pewni, że z drzewami radził sobie równie dobrze jak z ciałami. Blaszany drwal trochę przyrdzewiał, ale gdy już się rozruszał, był dla Dorotki wspaniałym towarzyszem podróży. Mimo ciężkiej ręki nie skrzywdziłby nawet muchy. Nigdy nie wątpiliśmy, że to człowiek o złotym sercu.
I only had a heart.
Szalejący z siekierą drwal to wprost wymarzony bohater horroru. Wiedzą o tym twórcy czarnej komedii Lumberjackman. Tytułowy morderca wycina w pień uczestników chrześcijańskiego obozu dla młodzieży i ma przy tym naprawdę porąbane pomysły. Kto nie marzy czasem, by rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady?
Jak ty zapatrujesz się na to?
Uderzenia siekiery wyznaczają rytm opowieści o utraconej miłości, a obcowanie z naturą pomaga mu uleczyć duszę. Twardy człowiek o miękkim sercu. Z drwalem lepiej nie mieć na pieńku. Przekonują się o tym członkowie sekty, którzy skrzywdzili tytułową Mandy. Gdy jej mąż Red, wirtuoz siekiery i właściciel największej piły, rusza ich tropem, robi się nomen omen czerwono od krwi. Zemsta dawno nie smakowała tak dobrze.